Siemanko, z tej strony QrChuck.
I Zgredzio, i odkryłem coś fajnego, popatrzcie tutaj na dole.
Tak. Bo polowaliśmy, ale myślę, że to powinniśmy nagrać akurat.
I właśnie, i mamy teraz hełmy takie fajne, lederowe.
Ale jeszcze nie mamy całej zbroi.
Tak, właśnie dlatego polowaliśmy i tutaj są roboty i one są jak w Star Warsach.
To są roboty. I on ma bariery, ale ich niszczy.
Weź to zabij.
Tak.
<laughs> Jakie akapity? O czym ty do mnie rozmawiasz?
Zgredzio, tutaj są rzeczy! Tutaj jest książka, której mogę się nauczyć. Tam jedzie odkurzacz. Widzisz go?
Zabiję go. Co?
A tu są pikseliki. Ja sobie je wezmę.
Co to są? O nie!
Ło, ło, ło.
Ja, to jest snajper.
Mocno bije.
Snajper, ja zginę. Dobra, idę go zabić.
Ja mam w dupie, że ginę w ogóle.
Zabiłem go. Jestem getting pretty hungry.
To mi pomóż!
Ale ja tutaj mam niezłe lagi.
Coś dostałem. Słabe. A tego nie chcę.
Mhm, tam jest coś tajnego.
Blueprint. Coś dostałem, ale...
O!
Czekaj, może to da się otworzyć.
Daj mi. Napój z wodą wezmę. Hej, odkurzacz. Patrz!
Co Zgredzio?
Strzel go.
Rotten Prodel, sloppy...
<laughs> Rozwal to.
Jezu, jak tu dropią rzeczy.
No. Beczu.
Czekaj, jakieś rapiery.
Znowu, znowu.
<gasps> Coś szybkiego. I z poisonem. Ło, strzela coś do mnie.
Ja zabiłem już to. No daj to.
Aaaa!
No daj to, no ja to pierwszy odkryłem.
Będę mógł robić ciasto, które znalazłem wcześniej.
Jak ja tutaj mam takie lagi, że ja nawet na to najechać nie mogłem.
Czekaj, tą beczkę chcę. Fajna jest, nie?
Mhm. Rozwal to, patrz, będziemy mieć takie fajne rzeczy.
W tej lodówce coś było.
Watercolor jakiś.
A to jest puste są te skrzynie.
My weźmiemy sobie.
Ja nie chcę.
Ja biorę wszystko. I...
Boże, co ten zgryzie? Ta, ty bierzesz wszystko, ty wykopujesz wszystko, a ja wszystko zbieram niestety.
<laughs> Ja
Takie są priorytety, niestety. Kobiety.
mam 10 Bunker Busters.
Dobra, teraz idziemy tu. Tu byliśmy.
Brawo.
No, byliśmy. Tu chodź, w prawo.
Co tak szybko biegasz, powiedz?
Bo...
USKM, widzisz? Amerykańskie.
A tam byliśmy u góry? To jest wyjście, czy co?
Tak, to jest wyjście. Strzelajo! Zginę.
Ło!
Mam loła. Dzięki.
No. Przyjaźnimy się z Gredzio.
Czekaj.
Jesteśmy prawie jak bracia.
Nie prawie, tylko.
Kill off! Wow! A w ogóle Zgredzio mi zrobił srebrny, to już ten mi niepotrzebny. Zgredzio mi zrobił srebrny, to już ten mi niepotrzebny. Zgredzio zrobi srebrny. Nauczyłem się kolejnej książki, będę je czytał później, tak jak tamte czytałem oczywiście.
Chodź w prawo.
Yeah!
W prawo, a potem pójdziemy na dół, bo są jeszcze dwa przejścia na dół.
Ty patrz, trzeba rękę podać.
Patrz! O.
Grzejnik tu mają nawet te roboty.
To jest amerykańska armia.
Ale co założył, to zajebisty jest, nie?
No.
O, jaki piękny widok na niebo.
Ach.
Biegniemy dalej. Głębiej. Robot. Przekopać się trzeba. Dlaczego go nie mogę pizgać? A, naprawili to chyba. Naprawili to. Jajuszko! Niech ginie. Aha. <laughs> Siemanko.
Spoko. Już koniec.
O, to co robimy, bo jest tylko 5 minut. Może pójdziemy już tam.
Idziemy. W lewo jeszcze były kolejne miejsca, więc chodź.
Dobra, a to jest taki równy teren, ładny. O! Jest tu coś jeszcze, dobra, spoko.
No byłem tutaj i tutaj był koleś i ja go zabiłem. I tutaj na dole jest jeszcze.
A to tam byliśmy przed chwilą, wiesz, Zgredzio?
Tak, no też racja, ale dobra.
No właśnie, no to co mi tu teraz?
Robocie.
Chociaż...
Ale tutaj nie... To jest trochę dalej idzie.
Czekaj, silverowy będę kopał, to będzie szybciej. Byliśmy tu?
A kop silverowym, zawsze kop nim.
Nie. Szkoda mi go po prostu jest, wiesz?
Nie, wiesz.
Szkoda mi silverowego, stary. Nie, tu nie byliśmy, bo tych telewizorków nie pamiętam.
Mhm.
Jaka fajna muzyczka. A no tak, to nie mogliśmy być, bo tu chyba nie ma wejścia praktycznie od żadnej strony.
Nie, byliśmy tu, nie pamiętasz?
A, to jak to tych telewizorów nie widziałem?
Czekaj.
Stawiaj. Ale mnie też... Zgredzio, nie! Siekierą się chyba szybciej rozwala drewno.
Nie da się siekierą.
Okej. Jesteśmy. Dobra współpraca, ja będę łukiem chodził.
Teamwork, cooperation.
Jest OP! Jesteśmy my.
Pterodactyl.
O, jakie pawiany!
Ale...
No patrz ich! Widzisz, ile mi ich zjadło?
Loła mam.
Tu byś widział, jaką ja akcję odpieprzyłem teraz w ogóle.
Nie wiem, co się dzieje, mam lagi. Muszę zminimalizować grę chwilę. Czekaj, jeszcze nie. Go zabiję. Chwilę. Nie, chroń mnie.
Ale Zgredzio, chodź tu zobaczyć, ile ich jest. Ja pierdzielę po prostu.
Osłaniaj mnie.
Nie wiem, co oni tu odwalają, ale ich tu jest pełno.
No i jeszcze ten pszczelarz i ten Dragon Ball, no. Nie.
Ja bym nie miał lagów, to ja bym wszystkich sam zabił.
A co robię?
Ale ja bym ich zabił, nie ty. Dobra, skończyło się.
Ja ich z łuku chciałem. <laughs> Ale w sumie.
Użyli mnie.
No mnie też. Czekaj, tu była skrzynia.
Koniec.
Nie, już nie ma. Chodź, wykopiemy węgiel właśnie, bo silverowym węgla kopać chcę.
Węgiel. Ja mam 50.
Żaden nie zmieni
Ja mam 54. Silverowym węglem chcę.
mnie.
No i powiedz mi to nie jedno, że jak ja kopnę silverowym to...
Silverowego gunwa to będzie dobrze. Ojej, silver. Bo przydałby się zbroj.
Iron jest potrzebny, silvera mamy już dwa staki.
Ale Zgredzio, co z tego, że mamy dwa staki, jak nie mamy dwóch staków, a poza tym potrzeba nam i tak na zbroję będzie zrobić później, żeby mieć złote zbroje, a później, żeby mieć jakieś epickie zbroje. Uuu. Epickie zbroje są epickie. Przyjąłem na klatę, zabijaj go z łuku.
Chyba go Poison zabił.
Chyba tak. Chociaż nie zawsze z łuku dropi. Watson skoczył na mnie małpią.
Epicki low.
Chyba go Poison zabił.
<laughs>
Jak sam poluję, to jakoś mi łatwiej wychodzi, nie wiem czemu.
Też.
Dlatego się rozdzieliliśmy.
Nie masz już, ja mam 3. Znaczy nie. No.
Ja mam 8.
Ja też mam 8. O!
Tfy.
Kurczaki! Ej, jest targowisko, można kupywać!
Uuu, a sprzedawać?
Ale fajnie! I patrz, wódz tu jest.
Jak to wódz?
Ej, możemy to zabrać, te targowiska i wtedy, bo u nich się to sprzedaje.
On nie jest wodzem, on jest tym po prostu. Ty u góry zobacz, co jest. A nie, drzewo. <laughs> Tu można chyba sprzedawać, bo to jest pusto.
Okej.
Przecież nie wiem, on jest... Koleś jest pusty, po prostu nie ogarniam, o co chodzi.
Czekaj, wrzucę tutaj coś. Na przykład to.
Panienko, porozmawiaj ze mną. Żaden nie chce sprzedawać, żaden. Ten jest pusty, no ale nie wiem, jak mu sprzedać cokolwiek.
Tutaj jest, ten jest pusty, ten.
No wiem, ale jak mu coś sprzedać? Powinno być gdzieś sell.
Ej, kupcie, znaczy nie kupcie. Kup po dwa nasionka tych kukurydzy i tego wszystkiego, czego nie mamy.
Nie. Bo nie umiem. A tak serio to i tak z tego chyba nie będzie nasion.
Ja to rozwalę.
To rozwalaj. Żaden cię nie zabije za to.
Chodź.
Żaden. Tu znalazłem żelazo, jak mówisz, że nie mamy, to to zbieram, proszę.
Bardzo dobrze. Tak.
Proszę bardzo, proszę.
Ty już tu jesteś. Myślałem, że ty jesteś tam.
Super zgredzie, proszę.
Super zgredzie, proszę. Nie, jakoś to tak chcę śmiesznie powiedzieć i nie wychodzi.
A wkopiemy się potem do wnętrza ziemi?
Tak! Właśnie chciałem, wiesz co sprawdzić, czy jak się będę kopał cały czas w dół, to wyjdę z drugiej strony.
Dawaj.
Nie teraz, Zgredzie, zwiedźmy planetę.
Chodź.
Tak jak zgwałciliśmy twoją do końca.
Czekaj.
Uuu! Anga. No i buduj coś. Oh yeah. Czekaj, dobiję go.
Ja go dobiję.
Gdzie on jest? Ucieka. Dobra, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie poszedł. Okej. Lecimy na Szczecin. Ej, tu co znowu zbudować? Tep, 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 tak. Czekaj, Zgredzio, na mnie chwilkę.
Biegnę.
Nie, Zgredzio, nie biegaj. Dobra.
Żal, serio.
Ej, ale ty jesteś Zgred. Aha, skrzynię zabrałeś, tak?
Żal. Masz, zobacz, dam ci. Leży tam. <laughs>
Czekaj, bo to jest tak zrąbane, że nie widzę tego. A to jest wolniejsze od tamtego.
I masz za damage.
Lol. 11, ale dużo wolniejsze.
Żal.
O, jak tamto ma prędkość 3, a to ma prawie 1. Więc to jest gunwo. Czekaj, Awianin, schowaj broń. Tu musi być gdzieś domek ich.
Aha. Musi być, bo jak jest on...
U! Bandyty! Coś jest w tym? W biblioteczce nie ma. To słabo, ale chodź.
O, ej.
Co? Co? Okej. O, kwiaty. Zajebiście, fibrę będziemy mieli. A to znaczy, że już zakręcamy, tak mi się wydaje.
Mhm.
Czyli dobrze. Będziemy mieli pewność, że tutaj możemy tylko już kopać, bo zwiedziliśmy całą mapę. A w podziemiach też są skrzynie i
Jedną z miliardów.
powiem wam, że o wiele ciekawsze są w podziemiach skrzynie. Bo ja na przykład z takich skrzyń podziemnych zdobyłem właśnie to do skakania.
Tak?
Tak.
To ja jeszcze nie byłem w podziemiach, może się kiedyś udać z tobą.
Byłaś ze mną przecież.
Nie byłem jeszcze w podziemiach, ale w takich słabych podziemiach.
Ale kłamiesz. No właśnie w tych słabych zdobyłem.
Czekaj, bo tutaj są itemsy.
What?
Co?
Co?
Bije mnie!
Skracio! Skracio!
Czekaj, muszę go zabić.
Uuu, zdobyłem. A, cecha! Mogę sobie wbudować postać. Jaki to jest?
Co? Co?
Energy Dash. Będę dashował.
Co zdobyłeś?
Yeah, mogę wbudować coś w postać.
Jak?
No magią.
Masz tylko, ale tylko jedno masz.
Tak.
Daj.
Sorry, zgredziłem. Świat jest...
A jak to się zdobyła z mą?
Była taka zielona skrzynka.
A, przez to.
Aha. Tak idę, idę nagle. Ej, w podziemiach coś jest. Siema.
Łap! Rozwalaj te fibry, a nie.
Ale po co? Nam mamy dużo na razie. Jak będzie nam brakowało, to wtedy będziemy zbierać jakaś zgrydzia.
Jak ten zapas. I tak potem będzie podróżować po innej planetach i o tej zapomniemy.
Ale to jest moja ojczysta planeta, ja sobie ją home'em nazwę nawet.
A, okej.
Przecież mogę ustawić planetę, ten, wiesz, w tym.
Ja już sobie swoją ustawiłem.
I nie muszę szukać koordynatów i później robię tylko go home.
Wiem.
Siema. Jestem na mej planecie. Kocham cię najbardziej na świecie, kiedy jestem na mojej planecie. La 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 la. Dobra, nie, to już się robi strasznie źle. A te ptaki nie mają życia ze mną w ogóle.
Już mam plan fibrów? <laughs> 1000 coś.
LOL, zgredzio
1000 to jest tak.
Co?
Tutaj. 1000 to jest jeden stack w tej grze. No.
Fajnie.
Nie da się mieć więcej.
A ja to zabudowałem. Prawie zginąłem, bo w Poisona wpadnąłem. Znaczy prawie wpadnąłem, bo nie zginąłem. Yeah.
Dlaczego ty na mnie nie czekasz?
Bo buduję mosty, żebyś mógł przejść po nich później.
No to ja już tam biegnę, biegnę.
Bo jak jest ciemno, to nie widać tej wody.
Dobre, ja już tych drzew nie kopię, mam 1000.
No nie kop, nie opłaca się już. O, i jeszcze widzę zgredzie, chodź.
Jak mnie widzisz?
Padam! Bo świeciło światło.
No poisone, dzięki.
Serio, to jest dość dobry po prostu. Chyba jednego klocka nie zakryłem.
No.
No ciemno jest, jejku. Dobij z łuku. Raw meat i piksele, spoko. Bez skórów. Czeka jakiś ptok.
Sowa.
No fajne. Nie stój w miejscu, bo mocno bije.
Ja też. <laughs>
Znaczy wiesz, jak stoisz w miejscu, to ona cię może ładnie zatruć czymś tam.
O, ale piękny poison, pa jakbym wpadł.
Właśnie. Czekaj, niech oni się zginą.
Patrz. Ale dobry.
Leave him!
Let him die alone.
Ej, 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 ej.
Tankuję. Kop, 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 kop. Dobra, zginął. Yeah. Trzeba będzie ten kubeczki jakieś porobić i będziemy mogli zbierać sobie wodę stamtąd. Do nich znaczy.
Przecież mam te <clears throat> spotek. <clears throat> Sorry.
Tu jest dziura!
Mhm. I te hopki, które mnie za chwilę zabiją.
Ja się staram z łuku ich bić. I też zaraz zginę! Ej, uniknąłem go jakimś cudem, mimo że w niego wbiegłem. Zgredzio, lecz się. Na mózg.
Ej. No. Co za
Nie!
I'm lowa. Dzięki.
To jest złoto jedna sztuka. Ale jedna sztuka to mi się nie chce. A później nam będzie brakować, zobaczysz. Dobra, zbuduję tylko, żebyś mnie nie zabudował. Ło! W ostatniej chwili. Szczerze. Serio. Okej. I co? I mamy brzydkiego kosmitę, których nie lubię.
<laughs> On pierdzi. Chodź tu.
Tam jest Yeti, stary.
Chodź tu, kopaj to.
Czekaj, chcę upolować Yetiego. Oj.
To jest iron.
To kop.
Kopałem już. Yeti. On wygląda jak ten Hefalum.
<laughs> Jak to hefalu?
Nie Hefalum, tylko ten. Z Narni ten.
A, Izykie. Nie, co? Chodzi ci o fauna.
Tego w pierwszej części. O właśnie, faun.
Faun. On w drugiej też był przecież.
Ale mi chodzi na początku pierwszej części, jak oni go spotkali.
Aha. To był Down Ptolemeus.
Po co to kopiesz? Ja mam 1000.
No bo ja nie mam 1000.
O.
A też mi trochę potrzeba. Już mi się powoli kończą, mam 20 coś. Nie, nie, nie kop na razie zgredzie. Hopsamy, hopsamy.
Fuj! Ale pierdzi. Ale z łuku dostał.
Dobra, uciekaj.
Nie, bo trzeba go zabić z łuku przecież.
Aha. Chyba tu byliśmy.
O! Hefalumpy.
Ta. Jak ja przeszedłem i ich nie widziałem.
No to patrz.
Zespawnowały się?
4.
Uciekaj. Strzelam, ale na ślepo jak na razie.
Ale one są w jaskini. W prawo idź, czemu ty idziesz w lewo?
Bo ja poszedłem w lewo, ponieważ uciekam. A czemu ty poszedłeś w prawo?
No bo tutaj jest jaskinia z hefalumpami i z dwoma pierdzącymi.
Chodź, Zgredzio, nie opłaca się ich zabijać. Ja chcę zbadać planetę do końca i dopiero.
Okej.
Chodź, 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 chodź. Wow!
Okej. Biegnę. Pierdzące hopki.
Oj.
Jo, 3.
Fuck yeah, zabity.
<laughs> Ale spamują na Skype'ie.
Co?
Odpowiesz mi na wczorajsze pytanie? Nie.
A na jutrzejsze?
Nie. Ej, ale ja ten blat firmy potrzebowałem na wczoraj.
Wow. A to sorry. What? Wyszedłem chyba z 200 coś albo z 300 coś tych, wiesz, tych pieniążków tutejszych i mam ich 1000 prawie.
Pikselów? Pikselów?
Tak, o właśnie pikseli. Yep.
Ja miałem więcej. <laughs>
O, ja mam więcej już. Bogaty.
Zginąłem i mam 400.
Pewnie se kupił na internecie.
Cicho. Wait. O, ty jesteś tu.
O, <laughs> siema.
Według kompasu cię znalazłem.
Nie, ja zobaczyłem światło.
O!
Yeti. Hefalump.
Są Hefalumpo teraz. O, ale dostał last hita.
Last Hughes. Dobra, dobra, nieważne. Niech giną i tyle.
Jest kolejny.
Najlepiej niech dropią. Czekaj, ja podstawię, żebyś nie marnuj drewna. Nie zmarnowałeś.
Faktycznie, bo ja zmarnowałem.
Zwardowałeś, tak? Co mi jest?
Co to? A! Głód!
Głodny jesteś.
Ja też.
Ty jesteś głodny, ja nie.
No ja jestem głodny.
No to co mówisz, że ty też?
<laughs> No bo to mnie tak pikało, myślałem, że ty...
Tobie tak pikało.
Mi tak pikało, ale ty to słyszałeś.
No właśnie. No bo, ale słabiej niż jakbym ja to był.
Takie bi, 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 bi.
Hefalump. I kolejne hefalumpy.
Chciał mi z byka walnąć. Nie.
Strzelaj.
Czekaj. Okej.
Dobra.
Właściwie jaką ja mam teraz misję? Żadną. Potem przywołujemy ucho.
Ale nie mamy zbroi jeszcze.
UFO. Skinę, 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 skinę. Dobra.
Zabiłem ich. Nie. No, wykop, wykop.
Żelazo.
Dobra. Chodź, Zgredzio.
Wykop, nie? To jest jakieś nowe
Czemu on cię ubił, a nie mnie? Zginąłeś?
No. Dzięki. I co teraz?
Nic, zaczekaj, ja już zaraz skończę odcinek. Tylko się teleportuję na statek!
Dobrze.
A, frajerze, chciałbyś. Chodź do mnie, a ja zrobię...
O.
<laughs> Sprawdzę, czy techa mogę zablokować. Aha, muszę się go nauczyć najpierw.
Ty masz takie same fajne.
Nauczmy się techa.
Ten. M takie słabe.
Energy Dash. Lock in. Zgredzio, sprawdź, czy nie możesz przypadkiem sobie wejść tam.
Gdzie?
Jak ja mam tego użyć teraz?
Pod jedynką nie. Jak ktoś wie, to niech mi powie.
Ja wiem jak. Rzuć mi to, ja ci użyję.
Ale ja już użyłem. Ja już mam to władowane w siebie.
I coś ci to daje.
Na razie nie mam pojęcia. Ale coś ze speedem na pewno. 3D Prime to... No i nic nie ma w ogóle. Czekajcie, co to za Wi-Fi? Dobra, wiesz co, Zgredzio, sprawdź sobie, wejdź tutaj, podejdź do tego i sprawdź techy, czy nie masz.
Co?
No techa.
Gdzie?
Kliknij tech.
Nie. Jest tylko lockin i mogę tam coś dać.
Nie, to po lewej stronie powinieneś mieć Energy Dash.
Nie mam.
No to jak nie masz, to trudno. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie, był ze mną Zgredzio.
Wielkie dzięki za oglądanie, jestem kurczak.
O. I proszę was, żebyście mi...
Który ma TH, TH, TH.
Tak, i proszę mi powiedzieć, jak z nim zrobić. Ja mam. Tadam. Papam.
Jak? Babam.